Cześć, z tej strony Monika i Prosty Biznes. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tematem, z którym mierzę się bardzo często ze swoimi klientami na konsultacjach, a mianowicie z tematem, w jaki sposób utrac- odzyskać utraconych klientów, czy w ogóle jest na to szansa i czy możemy sobie z tym poradzić sami. Od razu podpowiem, tak, możemy. Pomogę Ci dzisiaj zrozumieć, w jaki sposób to zrobić najprościej. Jak zawsze daję Ci teraz chwilkę. Jeśli masz taką możliwość, zapraszam serdecznie do notowania. Możesz teraz iść po jakąś kartkę, długopis, coś, gdzie będziesz mógł zapisać kilka cennych kroków. No i cóż, widzimy się za chwileczkę i do usłyszenia. Mam nadzieję, że jesteś już ze mną i jesteś przygotowany do tego, żeby zatopić się w temat odzyskania utraconego klienta. Najczęściej, jak dzwonią do mnie osoby, które są zainteresowane konsultacjami, pierwsze takie pytanie, które pada: Monika, jak ja mam pozyskać nowych klientów? Gdzie mam szukać nowych klientów? Ja się zawsze wtedy zastanawiam, dlaczego cały czas chcemy szukać nowych klientów? Przecież tak naprawdę ci, których już pozyskaliśmy, powinni z nami zostać. No chyba że coś się wydarzyło złego. I e, przeglądając nawet różne kursy albo e, jakieś takie poradniki e, ze sprzedaży, bardzo często właśnie to jest e, ten taki temat przewodni, to jest jak pozyskać e, klienta, e, jak pozyskiwać nowych klientów tam przez internet, telefonicznie, no odmian tego jest bardzo dużo, ale bardzo mało jest materiałów na temat tego, w jaki sposób odzyskać utraconego klienta. Możesz nawet sobie nie zdawać z tego sprawy, że jakiegoś klienta utraciłeś bądź utraciłaś. Najprościej sprawdzić jest to, porównać jakiś taki bardzo mocno mierzalny okres czasu, czy to w roku, czy może właśnie rok do roku. No, sytuacja z zeszłego roku jest dosyć specyficzna, więc jakby tak zawsze biorę go trochę w nawias, bo pandemia albo jednym dała bardzo duże wzrosty sprzedaży, a innym bardzo duże spadki. Więc może na przykład niech to będzie, dajmy na to, kwartał jakiegoś roku w porównaniu do innego roku. I wtedy sobie zobacz, jakby ile miałeś tych klientów, jak to się, jak to się odbywało, jakie były wtedy Twoje wyniki sprzedażowe. I może się okazać, że gdzieś po drodze straciłeś kilku klientów. Kilku, może jednego, może dużego, bo cały czas w tym ferworze walki, w pozyskiwaniu klientów, która jest absolutną koniecznością, żeby budować swój biznes, gdzieś po prostu nam się wytracają te osoby, ci klienci z poprzednich lat. Więc taka pierwsza rzecz, którą warto zrobić, to po prostu zobaczyć, czy my mamy ten problem u siebie i czy warto w ogóle się tym zajmować, bo może masz fantastyczną obsługę i klienci z Tobą są na lata. Ale skoro oglądasz ten filmik, podejrzewam, że jednak zastanawiasz się, w jaki sposób odzyskać tych utraconych klientów. Po tym porównaniu, tak, jak już zobaczysz właśnie, gdzie kto mógł Ci uciec, najczęściej jest tak, że jak sobie zdamy z tego sprawę, że jakiś klient już z nami nie chce pracować, no to zaczynamy tworzyć w swojej głowie absolutnie czarne scenariusze i wymyślamy naprawdę niestworzone rzeczy. Bardzo zawsze mocno naciskam i zachęcam do nie odpowiadania za własnych klientów i nie myślenia za nich, tak? Każdy jest osobną jednostką, każdy ma prawo do tego, żeby myśleć i czuć w, wła- w zgodzie z własnym sumieniem. Tak samo nasi klienci. E, Przyczyn, dla których ktoś mógł zrezygnować z Twoich usług bądź e, przestał u Ciebie coś kupować, może być naprawdę mnóstwo i one wcale nie muszą od razu oznaczać czegoś bardzo złego. E, Wręcz przeciwnie, w naszej głowie najczęściej jest strasznie mroczno, a potem się okazuje, że te powody są bardzo błahe. Wracając do zdania nie myśl za swojego klienta, w momencie, gdy zauważysz taki problem u siebie, że gdzieś tam kogoś utraciłeś, a może warto by było do niego wrócić, bo to był dobry kontrahent, dobry klient, no ja polecam najprościej na świecie go o to zapytać. No i teraz możesz go zapytać w takie powiedzmy trzy podstawowe, e, oczywiście odmian tych pod, trzech podstaw będzie wiele, ale jakby powiedzmy, że są takie trzy podstawowe rzeczy. Ja oczywiście najbardziej rekomenduję rozmowę telefoniczną. Możesz też pojechać do niego na spotkanie albo napisać maila. Z mojej perspektywy najmniej e, taką skuteczną opcją będzie jednak napisanie maila, no bo raczej mail to sam wiesz, jak odpisujesz na maile, tak? Czasami na nie odpisujesz, czasami na nie nie odpisujesz, więc ten, ten mail po prostu zostawmy gdzieś sobie tam na sam, na sam koniec. Jeśli chodzi o spotkanie, tutaj byłabym też ostrożna, bo w sytuacji, w której klient przestał z nami współpracować, no mogło coś się jednak wydarzyć, tak? I jadąc do niego na spotkanie, takie niezapowiedziane na przykład, no możemy się narazić na um, jakieś takie unikanie tematu albo nie odpowiedzenie nam wprost. Um, klient po prostu też jakby przyparty do muru może najzwyczajniej w świecie nas okłamać, a nie o to nam chodzi, bo my chcielibyśmy zdefiniować, dlaczego ten klient od nas odszedł. Więc naprawdę najbardziej um, gorąco zachęcam do tego, żeby to był po prostu telefon.
I teraz wiem, bo wielu z Was ma z tym problem, że rozmowa telefoniczna z takim klientem, który kiedyś był, a już go nie ma, jest bardzo mocno stresująca. Ja to doskonale rozumiem, też tak miałam i jakby to jest absolutnie rzeczą ludzką. Czujemy, że ktoś chyba nas z jakiegoś powodu odrzucił, a teraz mamy do niego zadzwonić i jeszcze wypytać go dlaczego. No nie jest to sytuacja komfortowa, więc pierwszą rzeczą, którą możesz zrobić dla siebie, żeby było Ci prościej z tym tematem, wymyśl sobie jakiś pretekst. Wiem, że tak oczywiście pewnie są mądrzejsi ode mnie i powiedzą, że to jest bez sensu, bo trzeba zadzwonić i ustalić, ale ja wiem, że powiedzieć komuś zadzwoń i ustal jest trochę gorsze niż wymyśl jakiś pretekst, pod którym możesz do niego zadzwonić i ustalić, co tam dalej będziemy drążyć ten temat z naszym klientem. No i teraz tym pretekstem tak naprawdę może być wszystko w granicach rozsądku. Ja najbardziej polecam taką metodę troszeczkę na prezent, troszeczkę na gratis, coś w rodzaju na, na, takim, na takiej zasadzie, że dzwonię do pana, bo długo ze sobą pracowaliśmy albo w podziękowaniu za ostatnie zlecenie. I nie przejmuj się to, że to zlecenie mogło być, nie wiem, pół roku temu albo rok wcześniej, bo równie dobrze możesz po prostu powiedzieć klientowi, że w podziękowaniu za zeszłoroczną współpracę chciałbym w jakiś sposób podziękować, tak? No i tak naprawdę zależy od Ciebie, w jaki sposób chcesz podziękować i jakie masz też możliwości, bo jeśli sprzedajesz produkty, to możesz dać coś dodatkowo. Bardzo mocno nie polecam dawać od razu zniżek cenowych, bo to nie o to chodzi w, w sprzedawaniu, żeby szastać cenami na lewo i prawo. Ale może na, na przykład masz jakąś dodatkową usługę, którą możesz zaproponować klientowi w prezencie. Jest to coś takiego, co człowiek odbiera bardzo neutralnie, nie jako przekupstwo albo łapówkę, tylko coś po prostu na zasadzie wzajemności, tak? Zleciłem, otrzymałem coś od pana, no to teraz chciałbym podziękować i koniec. I bardzo ważne jest, żebyś nie zadzwonił tylko i wyłącznie z tym prezentem, bo pamiętaj, że to jest ten pretekst, tak? Czyli rzecz, która powoduje, że jest Ci łatwiej podnieść ten telefon i zadzwonić do klienta. Przygotuj się do tej rozmowy, bo w pewnym momencie chciałabym, żebyś postawił to pytanie klientowi, dlaczego? Oczywiście najpierw przeprowadź bardzo dobrą, relacyjną rozmowę, słuchaj tego, co mówi do Ciebie Twój klient i zadaj w końcu to pytanie, tak? Bo oczywiście możesz się umówić z klientem na... Może się okazać, że takie przypomnienie siebie klientowi już go odzyska. Po prostu. Czasami jest w życiu prościej niż trudniej i nie ma co nad tym się zastanawiać. Ale jeżeli na przykład no, nie powoduje to ponownego, ponownej chęci rozpoczęcia z Tobą współpracy, no to wtedy warto na przykład nawiązać do tego, że widzę, Panie Rafale, że nie mamy od Pana tutaj zamówień od pół roku. Dlaczego tak się dzieje? I tylko tyle. Bardzo proszę Cię, pamiętaj o tym, że w momencie, gdy zadajesz klientowi pytanie, należy poczekać na odpowiedź. <laughs> To jest taka rzecz, z którą mamy wszyscy problem, że jakby w stresie próbujemy zagadać naszego klienta, więc nad tym też możesz popracować. Więc jak zadasz mu pytanie dlaczego, to po prostu poczekaj na odpowiedź. No i teraz mamy dwa wyjścia. No bo jeśli się okaże, że była sytuacja, która spowodowała jakąś negatywną taką, negatywny odbiór, nie wiem, spóźniłeś się z ofert, z, z, z dostarczeniem czegoś, nie wykonałeś usługi tak jak potrzeba, klient jest na coś zdenerwowany, no to jest zupełnie inny temat, tak? Bo to jest temat Twojej obsługi posprzedażowej, a raczej jej braku, bo takie informacje Ty po prostu musisz wiedzieć, że coś się dzieje źle. I to jest naprawdę zupełnie inny temat. Moglibyśmy teraz na ten sam, sam, samemu temu wyrywkowi poświęcić trzydzieści minut, więc ten temat parkuję i pewnie do niego wrócę. Ale najprawdopodobniej nie dowiesz się niczego okropnego, że właśnie, nie wiem, towar nie dojechał albo coś, coś w tym rodzaju. Tylko na przykład możesz ustalić, że Twój klient dostał ofertę lepszą cenowo, logistycznie i była bardziej dopasowana do niego, tak? No i teraz znowu kolejna bardzo ważna rzecz. Nie obrażaj się na swojego klienta, tylko postaraj się wykorzystać tą, tą sytuację do tego, żeby wypytać o to wszystko, co spowodowało, że ten klient już z nami nie współpracuje. Zobacz, już udało Ci się nawiązać z nim jakąś taką nić porozumienia, już rozmawiacie, więc wykorzystaj to, żeby, do tego, żeby ta rozmowa między Wami była po prostu bardzo wnikliwa, no i taka uważna. Podejdź do swojego klienta z życzliwością, bo wtedy będzie Ci łatwiej zrozumieć, dlaczego tak się zadziało, dlaczego akurat poszukał gdzieś indziej rozwiązania, a nie u Ciebie. A Tobie zależy na tym, żeby, żeby ten klient wrócił właśnie do Ciebie. Pamiętam też taką sytuację, gdzie kiedyś po konsultacji mój klient z kolei, jak rozmawialiśmy na temat odzyskania jego klientów, powiedział mi taką rzecz, że jak ta osoba będzie chciała coś od niego kupić, to na pewno się do niego odezwie, bo on o nim pamięta. I muszę Cię tutaj bardzo mocno rozczarować, że poza nami to nikt nie żyje naszą firmą, tylko my sami nią żyjemy i nasi klienci mają swoje życie, swoje problemy i jednym z najczęstszych powodów, dla których tracimy klienta, jest to, że klient po prostu o nas zapomniał z różnych przyczyn. To, że wysyłasz mu newsletter raz na kwartał naprawdę nie oznacza, że on o Tobie pamięta, ale to tak jak mówię, to też jest inna, inny temat, inna rozmowa, w jaki sposób utrzymywać ten kontakt i relację z naszym klientem. Więc jak już porozmawiasz z klientem, ustalisz, tak, dlaczego, spróbuj sobie to wszystko pisać. Ja zawsze bardzo mocno zachęcam do tego, żeby zawsze mieć kartkę i długopis pod ręką, bo na podstawie tego wszystkiego, co on Ci powie, nawet jeżeli go nie odzyskasz w trakcie tej rozmowy, nawet jeżeli on się nie zdecyduje na dalszą współpracę z Tobą, to będziesz miał absolutnie kopalnię wiedzy na ten temat, czego uniknąć w przyszłości. To są, to, to są rzeczy bezcenne. Za to naprawdę to nie ma, to nie ma wartości w walucie, więc postaraj się, żeby ta rozmowa, nawet jeśli usłyszysz po drugiej stronie, że jednak nie ma przestrzeni na ten powrót do Was we współpracy, to postaraj się jak najwięcej wypytać klienta, notuj sobie to wszystko i wtedy wyciągniesz wnioski. Na pewno pierwszy telefon będzie najgorszy, kolejne telefony są już znacznie łatwiejsze. No cóż, to by było na tyle na dzisiaj. Wszystko, to jest wszystko, co dla Ciebie przygotowałam. Mam nadzieję, że będzie to dla Ciebie pomocne i że skorzystasz z kilku moich rad. Oczywiście w opisie pod filmem znajdziesz wszystkie linki, gdzie możesz mnie znaleźć. I życzę Ci bardzo mocno, żebyś tych utraconych klientów nie miał nigdy albo miał ich jak najmniej, a jeśli już w jakiś sposób ich utracisz, to żebyś się nie bał podnieść ten telefon, podnieść słuchawkę, zadzwonić do swojego klienta. Oczywiście w drugim kroku bardzo fajnie jest do niego pojechać. Jednak na początek rekomenduję ten telefon, żebyś też oswoił się z tym, z tą sytuacją, żebyś nie myślał o tym, że to jest coś złego, tylko po prostu zapytaj, dlaczego, dlaczego tak się wydarzyło. Um, oczywiście kolejny odcinek już za tydzień. Serdecznie Cię na niego zapraszam. E, bardzo mocno trzymam za Ciebie kciuki i życzę Ci pięknego dnia. Cześć!